W takim wydaniu
O wiele lepiej.
zawsze do tego można dodać na przykład torebkę w kolorze. Zawsze będzie wyglądała elegancko. Dodatkowo, jeśli będziesz chciała, można zmienić ten pas smokingowy na taki zwykły pasek, który przewiązujesz talii, mając tego typu koszulę.
Mhm. Mhm.
Sama będziesz potrafiła to zrobić. Proszę bardzo.
Mhm.
To też bardzo fajnie <laughs> wydłuża sylwetkę. No tak, to teraz niewygodne, ale już wygodne szpilki. Zamień na sportowe buty.
Super.
Powiem ci, dlaczego ta biała koszula.
Mhm.
Dlatego, że biała koszula dodaje zawsze klasy i elegancji. Ja wiem, że ona może ci się kojarzyć z różnymi sytuacjami albo z różnymi zawodami, ale wymasz to z głowy. Drugi zestaw to biała koszula, czarne spodnie o długości siedem ósmych, talię podkreśliłam czarnym paskiem, a do całości dobrałam białe skórzane tenisówki oraz małą czerwoną torebkę. No dobrze, teraz coś, co pewnie bardzo polubisz. T-shirt.
Hasło idealne.
Ja bym chciała, żebyś do tych spodni założyła ten t-shirt i ten płaszcz.
Dobra.
W butach zostajesz właśnie tych, okej?
Zostajemy. Super.
Proszę bardzo.
Merci. I widzimy się za chwilę.
Za chwilę. Zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Coś innego.
No.
Nie posiadam w ogóle płaszcza tego typu w swojej kolekcji.
W twojej bardzo sportowej kolekcji.
Bardzo sportowy. Można rozpiąć?
Proszę bardzo. Właśnie Anka z Filo świetnie robi te płaszcze, bo można użyć paska albo nie. No i no.
Hasło super.
Moje pytanie brzmi, czy chcesz jeszcze spróbować sobie szpilki do tej stylizacji?
Tak.
To zdejmij płaszcz i zamień buty.
Chciałabym.
No i jak?
Super. Jakąś torebkę?
O proszę bardzo, jakie wymagania. A może na przykład taką?
O, ta jest super.
Tak? Bardzo proszę.
Ta wygląda fajnie.
Też mi się podoba.
Kwiatki.
Coś jeszcze pani sobie życzy?
Jakąś dobrą kawiarnię.